Witajcie, kochani! Tematem dzisiejszego odcinka jest czas. Poznacie utwory, w których zabrzmi niejeden zegar oraz dowiecie się, co tak właściwie określa czas w muzyce. Zaczniemy od zabawy przy utworze o zegarze synkopowanym rytmem. Choć tytuł ten brzmi skomplikowanie, to obiecuję Wam, że muzyka od razu porwie Was do tańca. Przygotujcie kolorowe chusteczki i powtarzajcie razem ze mną. Machamy chusteczkami w ten sposób. Cyk, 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 cyk. Malujemy kółeczko w prawą stronę. To zegara stały rytm. Czas rytmicznie naprzód mknie. Malujemy kółeczko w lewą stronę. Cofnąć go już nie da się. Powtórzmy. Cyk, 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 cyk. To zegara stały rytm. Czas rytmicznie naprzód mknie. Cofnąć go już nie da się. Kląskamy i malujemy kółeczko w ten sposób. Kółeczko, kółeczko. Powtórzmy. Kółeczko, kółeczko. A teraz kląskamy i jednocześnie machamy rytmicznie chusteczkami. Doskonale. Kochani, zapraszam Was do wspólnej zabawy. Cyk, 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 cyk. To zegara stały rytm. Czas rytmicznie naprzód mknie. Cofnąć go już nie da się. Cyk, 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 cyk. To zegara stały rytm. Czas rytmicznie naprzód mknie. Cofnąć go już nie da się. Kółeczko. Cyk, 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 cyk. To zegara stały rytm. Czas rytmicznie naprzód mknie. Cofnąć go już nie da się.
Cyk, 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 cyk. To zegara stały rytm. Czas rytmicznie naprzód mknie. Cofnąć go już nie da się. Nasze rączki potańczyły? To czas teraz, żeby coś zagrały. Jeśli macie, przygotujcie trójkąt. Jeśli nie, to w tej zabawie z powodzeniem zastąpicie ten instrument szklanką i łyżką. Waszym zadaniem jest rytmicznie uderzać o instrument przy powtarzających się słowach bim, bam. Spójrzcie, a następnie przyłączcie się do mnie. Stary zegar bim, bam, dźwięcznie bije, bim, bam. Dawne dzieje, bim, bam, skrzętnie kryje, bim, bam. Co godzinę, bim, bam, niestrudzenie, bim, bam. Ten staruszek prezentuje swe donośne, piękne brzmienie. W drugiej części tej zabawy będziemy rytmicznie uderzać o nasz instrument. Nie martwcie się, ponieważ wszystkie czynności wykonamy razem. Zdradzę wam jeszcze, że utwór, który za chwilkę usłyszycie, nosi tytuł Taniec godzin. Stary zegar bim bam, dźwięcznie bije bim bam, dawne dzieje bim bam, skrzętnie kryje bim bam, co godzinę bim bam, niestrudzenie bim bam. Ten staruszek prezentuje swe donośne, piękne brzmienie. Stary zegar bim bam, dźwięcznie bije bim bam, dawne dzieje bim bam, skrzętnie kryje bim bam, co godzinę bim bam, niestrudzenie bim bam. Ten staruszek prezentuje swoje brzmienie. Stop!
Stary zegar bim bam, dźwięcznie bije, bim bam, dawne dzieje, bim bam, skrzętnie kryje, bim bam, co godzinę, bim bam, niestrudzenie, bim bam. Ten staruszek prezentuje swe donośne, piękne brzmienie. Stary zegar bim bam, dźwięcznie bije, bim bam, dawne dzieje, bim bam, skrzętnie kryje, bim bam, co godzinę, bim bam, niestrudzenie, bim bam. Ten staruszek prezentuje swoje brzmienie. Kochani, wspaniale się spisaliście. Teraz chwilkę odpocznijcie i posłuchajcie sensorki Aliny. Ona opowie nam, co tak właściwie określa czas w muzyce.
Czas w muzyce to niezwykle ważne zagadnienie, któremu spróbujemy się troszeczkę przyjrzeć. Bo na przykład jest to długość utworu, czyli czas potrzebny do jego wykonania. Na początku każdego dzieła znajduje się oznaczenie tempa, gdyż ten sam utwór wykonany w tempie wolnym będzie trwał dłużej niż wykonany w tempie szybkim. Oczywiście różnić się będą również charakterem. Patrząc dalej, jest całe mnóstwo wartości rytmicznych nut i pauz, które określają czas trwania jednej nuty w stosunku do drugiej. Takich relacji czasu w utworze są dziesiątki, setki, tysiące, a nawet więcej. Każdy muzyk, wykonując swoją partię, cały czas analizuje utwór, prowadząc w głowie swego rodzaju matematyczne obliczenia i określając relacje czasu między dźwiękami. Powiem Wam w sekrecie, że każdy muzyk instrumentalista, śpiewak czy dyrygent musi swój gest, oddech czy ruch przygotować o ułamek sekundy wcześniej po to, by sam dźwięk odezwał się o czasie. Kochani, a teraz przejdźmy do naszej aktywności. Wsłuchajcie się uważnie we fragment symfonii zegarowej Józefa Haydna i postarajcie się odnaleźć połączenie, relacje między czasem, pulsem muzyki a własnymi ruchami.
Rytmicznie przeskakujcie po przygotowanej wcześniej zegarowej trasie, kole podzielonym na 8 trójkątów. W każdym z trójkątów narysujcie cyfrę 1, 2, 3 lub 4. Oznacza ona ilość kończyn, czyli dłoni i stóp, które mogą znaleźć się na tym trójkącie i na których możecie się oprzeć. Przeskakujcie aktywnie, wsłuchajcie się w muzykę i nie traćcie pulsu ani czasu. Brawo, kochani, świetnie się spisaliście. Nadszedł czas na wyciszenie przy muzyce kompozytora, którego już dobrze znacie. Mam na myśli Stanisława Moniuszkę. Usłyszycie fragment z opery Straszny Dwór, arię z Kołuby, Ten zegar stary. Połóżcie się wygodnie na brzuchu, na poduszce. Przed sobą połóżcie duży arkusz papieru i chwyćcie w obie dłonie po jednej kredce. Rysując jednocześnie oburącz, kreślcie na papierze jak największe okręgi, przechodząc do coraz mniejszych, a następnie odwrotnie. Skupcie się bardzo na tej czynności i postarajcie się bardzo aktywnie pracować ramionami.
Kochani, co się działo w tym odcinku? W muzyce niewzruszona stała zegarowa pulsacja, a w waszych układach nerwowych prawdziwy huragan. Kształtowaliście uwagę słuchową, planowanie motoryczne, budowaliście schemat ciała, a także różnicowaliście słuchowo i wzrokowo. Każda minuta tego odcinka została doskonale wykorzystana. Kochani, dziękujemy, że byliście dziś z nami. Oglądajcie nas na YouTubie.
Na naszym kanale EduFilharmonia. Do zobaczenia! Pa!